Z tej strony.
Drodzy uczestnicy, konkursy rozstrzygnięte, czas by było się troszeczkę nagrodzić. Część osób już wcześniej odebrała swoje pakunki, te osoby, które musiały wcześniej się ewakuować. Natomiast oficjalne odczytanie wyników, również samochodu z lotu, ale to wszystko po kolei. Jeżeli chodzi o przeciąganie auta, tutaj były następujące wyniki. Trzecie miejsce Zakrzewski Filip, 11,94. Drugie miejsce Rybowski Maksymilian, 11,87. I Gajda Marek, 11,31, miejsce pierwsze. Jeżeli te osoby jeszcze nie odebrały swoich nagród, to zapraszamy tutaj do nas na scenę. Natomiast jeżeli chodzi o konkurs pompowanie koła, tutaj wiem, że są nagrody do odbioru. Trzecie miejsce Krzysiek Matuszczyk, 19,41. Krzysiek Matuszczyk proszony tutaj do nas po odbiór. Też odebrany, dobra. Kamil Pawlus, drugie miejsce, 16,53. I pierwsze miejsce Artur Brachmański, 15, bodaj 50 z tego, co widzę. Wszystko